Witam, podróżując traperami przez świat napotkałem na kolejną ciekawą rzecz, z którą się podzielę. Dzisiaj pokażę Wam fortyfikacje z gnoju. Będą to dwie fortyfikacje. Pierwsza to będzie twierdza, druga to będzie zamek. Tutaj już widzimy pierwszą, a tam w oddali widzimy drugą. No są to już niestety pozostałości. No wiele, wiele, wiele lat to już ma. I spójrzmy, co tutaj jest. Na samym początku widzimy takie wgłębienie i tutaj znajdował się dziedziniec. Na tym dziedzińcu żył król Julian XXXIV Rzekowąs i Rzekowąsaty tutaj sobie żył. Na górze tutaj znajdowała się baszta, znajdowali się tutaj pikinierzy i łucznicy broniący wschodniej strony flanki tej twierdzy. Tutaj mamy mury, widać, że tutaj są jeszcze pozostałości po smole. Tutaj są zniszczenia po licznych bataliach. No i tutaj jest zachodnia strona twierdzy. Twierdza to była bardziej strażnicza, tutaj dużo żołnierzy było, tutaj praktycznie mieszkańców nie było. To była strażnica, to była twierdza i tutaj Julian XXXIV dowodził. Julian XXXIV Rzekowąs. Niestety twierdza została spalona, jak możemy zauważyć, tutaj jeszcze są pozostałości zgliszcz. Teraz podejdziemy sobie do zamku. Spójrzcie, jak to wszystko jest w pobliżu siebie, bo twierdza osłaniała zamek. Twierdza miała za zadanie tutaj trzymać cały kordon żołnierzy, szwadron i po prostu tutaj też była wymiana transportu, wymiana żywności i wszystkiego. Natomiast teraz przejdziemy sobie do zamku. No i już zbliżamy się tutaj do punktu docelowego, do zamku, bo tam była ta twierdza, którą żeśmy oglądali. Spójrzcie, jak to jest wszystko w pobliżu. No tutaj też to są już ruiny, to już są pozostałości. Także tutaj teraz widzimy zamek z gnoju. Zamek z gnoju i podobnie jak w twierdzy, tutaj mamy wyżłobienia, ale to nie to jeszcze chcę pokazać. Tutaj, spójrzcie. Tutaj są wyżłobienia i tutaj z kolei w tym zamku był dziedziniec, w którym panował król Zenobiusz Brodowąchaty XII i Brodowąchaty XII tutaj z Rzekowąsem współpracowali razem. No i tutaj też była gwardia, pikinierzy, łucznicy, wszystko, no ale jak widać, to już są też pozostałości. Tutaj jeszcze była taka spiżarnia, tutaj też były lochy. Tutaj wrzucali do lochów złych poddanych albo wrogów. No i tak tutaj zamek z gnoju się prezentuje. Tutaj było niegdyś wejście, bo tutaj kiedyś była dookoła w ogóle rzeka. Rzeka Gnojowica, ale ona wyschła. Gnojowica wyschła, tutaj była fosa, tutaj było wejście. Pozostały tylko takie liniany, takie liny, bo tutaj był most zwodzony w ogóle. Tutaj był kiedyś most zwodzony. No i Zenobiusz tu, to wszystko dobrze wyglądało, no. No niestety, no, ostały się, chociaż na szczęście przynajmniej te ruiny się ostały, także tak wygląda zamek z gnoju, a tak wyglądała twierdza, no. To jest sztuka, to jest, no to jest dziedzictwo takie kulturowe, to są pozostałości, to jest światowe. No, na razie.